O, jeszcze
Już? Już? Słuchajcie, kochani, kolejna odsłona grzybobrania. Tym razem y, y, lepszy rydz niż nic.
Niż nic.
Jesteśmy tutaj razem na, na Borowicach, jest z nami Lucynka. Witaj, Lucynko. Na dzisiejszym porannym treningu, szósta rano, słuchajcie. Słoneczko wzeszło, Marysia Orian, Piotr Orian i grzybiara. Marysia, tylko uważaj, bo są to rydze, żeby nie podeptać.
Tu.
Jezu, Ania, cała, całe pole rydzów.
Mm.
Całe pole rydzów, proszę Państwa. Zwróćcie uwagę, to jest grzybiara pierwszej kategorii. Ona dzisiaj się znowu cieszy. Będą, będzie jajecznica. Czy same rydze? Same rydze.
Nie!
Same rydze.
My z jajecznicą nie z.
No to rydze zjemy.
Smażone.
Smażone rydze, słuchajcie, to są piękne rydze.
To sobie dodacie do jajecznicy.
Zobaczcie, no do tych rydzów tutaj jest około, ja wiem, setka przynajmniej. Oby, oby nie podeptać. No, jest kilka pisiuk.
Nie deptaj, tu jest!
Nie, nie bój się, ja jestem grzybiarzem pierwszej kategorii. Tu jest kolejny. Proszę, jaki piękny, Ania, ten jest piękny, zobacz, ten jest nówka. Proszę Państwa, to jest nówka w Borowice, to jest odcinek drogi single tracka. Proszę zobaczyć. Taki oto rydz. Niezły grzyb, co? No, ten, nie ja. Zostańcie z nami. <laughs>